Zapraszam gorąco na przepiękne dresiki w jakości premium w cenie sześćdziesiąt dziewięć złotych. Tutaj rozmiarki, jakie będę miała, to sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia osiem oraz sto trzydzieści cztery i trzy piękne kolory. Teraz taki szybki zoom, żeby Panie zobaczyły, jak pięknie zdobiona jest ta bluza. To wszystko jest wyszywane, zdobione dodatkowo perełkami i takimi kryształkami. Naprawdę robi mega, mega wrażenie. I proszę jeszcze zobaczyć, na rękawkach również mamy piękne kokardki. Naprawdę jest zjawiskowy ten zestaw. No i w zestawie spodnie. Szeroka oczywiście nogawka z pięknym przeszyciem, kieszonki, guma w pasie. Tak dresik prezentuje się w całości, naprawdę jest piękny. I tak, aby zamówić kolor ten taki lila, wpisujemy w komentarzu Selmo cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt dwa i rozmiarek, który chcemy kupić. Następnie kolor grafitowy. Na grafit wpisujemy Selmo cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt jeden i oczywiście dopisujemy rozmiar. I ostatni przepiękny kolorek. Na ten kolor wpisujemy Selmo cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt trzy i dopisujemy rozmiar. Ten jest taki typowo jesienny, zimowy, piękny, naprawdę piękny. Dresiki wpadają solidne, ale dokładne wymiarki znajdą Panie oczywiście u góry w opisie filmiku.